Rozpocznij nagrywanie. Tak? Działa wszystko.
O nie, dlaczego będzie mi na nagraniach ziewam? O kurde, nie. Najgorzej.
<laughs> Wstawię to przed, nie?
Kurde.
Tak, my się witamy. Czemu? Co tu się dzieje? Dlaczego was jest tak? Ale czekajcie, my nie zabijamy się, my się lubimy jakby co,
A, mleko.
No.
nie? Dobra, no to tak, zaczynam.
No przyjaźń.
Nieprawda.
Trzy.
Jacob, co ty tutaj wkręcasz?
Ale nie bijcie, nie, nie, nie bijcie, bo się muszę ładnie przywitać.
Przyjaźń ponad wszystko.
Dobra,
Ale nie bijcie.
Dobra, masz, masz, masz usta.
trzy, cztery. Ale nie no, jak, jak, jakiego uspa?
Ale spokojnie.
Dobra, trzy, cztery. Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Jacob i w dzisiejszym odcinku jest, są ze mną widzowie, cześć.
Dużo ich.
Hej.
Elo, elo, elo.
Siema.
I osoba, która
A, no.
Halo.
powiedziała dużo ich, czyli oczywiście Lurka, siemka.
Siemaneczko.
I tak dzisiaj z Lurką mamy to, co wy widzicie albo nie widzicie, nie wiem, ja się na tym nie znam ogólnie. I gramy sobie właśnie na dziesięciu widzów, oczywiście link do Lurki macie w opisie. Jak chcesz zagrać w next odcineczku, to subik tutaj, u niej, lajczek i piszecie mi, co to za picie. Ja się go dzisiaj wyjątkowo nie napiję, bo nalałem je tydzień temu i no...
Fuj.
Oj, oj, oj.
jest chyba spleśniałe. Natomiast ostatni napój, jakim był jogurt naturalny, zgadł Błażej Krupa, który wygrał tą oto A W P Hiperbesy za około sto złotych. Pamiętajcie, musi to być dokładna nazwa napoju, ale niekoniecznie musicie być pierwsi. Yy, więc pamiętajcie, dokładną nazwę musicie podać, a my zaczynamy, go, ok widzowie?
La. E.
No tak, tego się można było spodziewać, widzowie zabójcy zawsze. Zawsze, zawsze mi to robicie, zawsze.
Typowo.
Nigdy, no właśnie, typowo, dlaczego? Dobra, go. Y, restarcik, y, lurka mi się wydaje, że kontrolują całą mapę i oni nie wiedzą, co się dzieje.
Bo widzowie. Okej, dobra.
Tak? Tak? Ja jeszcze
No.
Idę mi da.
minimalnie ściszkę.
A ja... A, nic.
Ty, nawet nie mogę ściszyć C, to wyrąbane, ty, to jak nie mogę, to nie ściszam.
Na idę.
Y, to ja idę na, wiesz, tam, na C, jakby co.
Dobra.
Okej.
Dobra. A ty, widzowie, co tam u was słychać?
To ja idę na D.
Tak, dobra, no to my C, D zajęte, tak, bardzo dobrze, to bardzo dobrze.
Dobrze.
Mi się to podoba. Yy...
Ciekawe, co mają.
Okay.
Ale gadajcie na językowym picie, nie
Pałace.
Idę, idę, idę.
Dobra, jeden leży.
Dobra.
Yy, jeden leży.
Pałace są.
Dobra, lurka. Yy.
Dawajcie, robimy do zera ich.
O!
Jaki widz, ty weź!
Ty, <laughs> dawajcie, robimy do zera ich, nie?
Jaki toksik.
Help, help, help.
A heada dostał.
Leży.
A!
Jest tu. Ej, plecy mamy, lurka! Lurka!
O!
Nie! Ale nas opluł w tym momencie.
O, najlepiej.
Nie, opluł ci w stu procentach, poczekajcie.
Najlepiej. No do zera nas porobi.
Bez kitu.
Jacob, a temu nie można tam zrestartować tego jeszcze raz?
Dobra. A, restart, no faktycznie, zapomniałem, bo ten nie nagrywa się, wiecie jak jest.
Nie,
Nie, a
Nie no,
nie, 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 nie.
akcję.
spokojnie.
Ej!
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
No też pozdrawiamy, a ja... ja...
Pozdrawiam kolegów.
Aha, okej, no.
A i mamę.
Fikusa.
Pozdrawiam Tomka i brata.
Ej, teraz jest moment pozdrawiania.
Pozdrawiam mojego psa.
Ty, <laughs> okej, ci pozdrawiają rodziców, a ten pozdrowił psa.
Remo też w sumie.
Nie mam pytań, co za niekulturalni widzowie tutaj są na tym TeamSpeaku, nie?
Pozdrawiam Fikusa i Setę.
B.
Jest aparty. B.
Kurde.
Łe, łe. No, right is sam Jacob.
Aha.
Dobra, pałace.
Ta, fajnie.
Pałace raz.
Ej, bo sobie w ogóle broni nie kupiłam.
Lurka słaba to.
O!
Boję się, nie?
Lurka, oho! Teraz tutaj <laughs> ci widzowie to widzicie, co agresywni są, nie?
Jak mnie opluł tutaj, opluted, nie? Ja tu myślałam, że macie dobre serca, psy pozdrawiacie, kurczę, a...
Aha, a lurkę wyzywać.
Jak tu dzicz jest. No wbijamy no!
Ja, ej, to lurka jest bez szans ten meczyk, nie? Znaczy my damy sobie radę, my się, my jeszcze tutaj cheatów po prostu, bo wiecie, my jeszcze cheatów nie włączyliśmy.
Spokojnie, ja tutaj rozgrywam parkę.
<clears throat> No teraz widzowie, aha. E, Lurka, ja mam propozycję, ty idziesz tam, ja idę tam
Wiem, że y, próbujesz mnie oszukać.
Dobra.
y, i to robimy. Y, paczkę, no możesz mieć, wyrąbane w sumie. Trzeba patrzeć, co oni robią, bo nie wiem, kurde. I info trzeba sobie dawać, nie? Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Pam, param, pam, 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 pam.
Param, pam, pam.
Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Pam.
Dobra, ja mam dwóch mniej.
dwadzieścia dwa.
Jeszcze zero mniej, ale... Ale...
Dobra.
Oni chyba wallhacka.
Dobra. No i mnie porobił, nie no, bez szans. Yy, wbiegaj to, wbiegaj to B.
No chyba sobie jaja robisz.
Wbiegaj to B, wbiegaj to B. Nie. Nie.
Łe?
Nie.
Nie, no weź, ja się zablokował klocka głupiego minecraftowego, no.
Życie.
Głupi minecraftowy klocek nas
To życie jest
No co za klocek mnie tu poblokował.
poskładał. Ej, dobra, Lurka, ja, ja mam propozycję. Widzisz, co kupiłem? To kup to samo i chodź tam.
O nie, kupiła to tam albo Negev, albo P dziewięćdziesiąt.
Nie, na pewno Nike, jak zawsze.
Albo, a, albo autoszmatę.
No to mówiłem właśnie.
O! Czemu
Albo Shipton.
Kto tak brzydko powiedział?
ci widzowie mnie tak znają? To, <laughs> to jest niemiłe. Oni
Ej, bo
Ja kupię pewnie
zawsze wie...
ja się tu te klocki blokuję.
od Jacoba.
Za dużo tych klocków tutaj.
Ej, ale czemu moi widzowie zawsze wiedzą, co ja kupuję, jak nie idzie? To jest...
<laughs>
To jest bez kitu, to jest... Nie, to jest niesprawiedliwe.
To nie mów, że po prostu mów, że nic nie kupujesz.
No.
Pałace czyste.
No, tak będę robił.
Może ktoś uwierzy.
Może.
Albo...
Dobra, B będzie albo mid.
Ale wątpię.
Skąd ty taki pewny jesteś, że B? Może ja jestem na A?
Nie jesteś na A, bo sprawdzałem.
Wcale, wcale nie ma B.
O, patrz!
Wcale nie B.
Jaki pewniak. Ty, ten jest po głowie, gościu, co wy, jacyś odpaleni? Yy, Lurka, czekaj, trzeba ich teraz poskładać tutaj. Chodź, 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 chodź za mną, chodź. Chodź, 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 nie, nie strzelaj się. Co?
No oni mnie biją z plecem z każdej
Dziękuję.
Ej, nie, nie, to, to, nie podoba mi się też tutaj, ewidentnie.
strony.
<clears throat> Nie, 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 nie.
A czy my możemy wezwać pomoc?
To do zera robimy.
E, co to jest pomoc? Mi się wydaje, że pomoc... Pomoc jest całkiem niezłym pomysłem, no. Pomoc jest całkiem niezłym...
Tak.
Czy ja nie strzeliłem do ciebie, dobra. Pomoc jest całkiem niezłym pomysłem. Y...
Pałac albo B, albo A.
Ale dał info. Mid albo A, albo B. <laughs> To mniej więcej coś w tym stylu. Bez kitu.
Ty, on tu biegnie. To jest jakiś dzik. Dobra, jeden. Ale, ale Nejda! Nie mam pytań, co Nejda gościu zapodał. Dobra, chodź Lurka, chodź, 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 chodź. Jest ich już, jest ich tylko ośmiu, jest ich już tylko ośmiu.
No, trzy H P.
My musimy tak teamowo grać i wiesz. Widzisz, co się święci? Ich tu jest chyba siedmiu. Czekaj. Dobra, nice. Yy, mamy jeszcze dużo czasu.
Idą na B.
Co tak szybko?
Na B idą chyba. Albo na mida.
Dobra.
O, kampią na spawnie, kampią na spawnie.
Dobra. Dobra, Lurka, wiesz co robimy. Speedhack teraz.
Łe.
<laughs> Łe. Speedhack teraz, łe. Dobra. I pogadane, nie, nie ma pytań. W ogóle, speedhack teraz, łe.
Aż się boję.
Ej, już jakaś powolna w tej grze.
Aż się boję, co będzie się dziać.
No, ja też się boję.
Ja już, ja już Jacob się zgubiłam z tą naszą taktyką. Mógłbyś mi...
Ja też się zgubiłem i mnie zabił, no. Maloła, mal... znaczy ma minus pięćdziesiąt.
Ej, bo mi się tu serial jakiś włączył.
Dobra.
Dojechany.
Czekajcie, czekajcie, szyb, szybka, szybkie wsparcie, szybkie wsparcie.
Dziękuję, do widzenia.
Do zera.
Yy, Blumi, Blumi, jesteś?
Blumi, dawaj Blumi.
Nie, Blumiego nie ma, Kryli, nie ma ludzi.
Jak to nie ma nikogo?
YouTuberzy nas opuścili. <laughs> Nie no, poczekaj, bo to, to mi się zaczyna nie podobać ten odcinek. Znaczy ogólnie to my, my im na razie dajemy, wiesz co chodzi, nie?
Ale tak...
Oni teraz myślą, że są fajni w ogóle. Yy, <clears throat> um, mm,
Jasne. No tak.
My po prostu chcemy, żebyście się dobrze czuli ze sobą.
yy, że, do, dokładnie, dokładnie, bo yy, tak, i motywujemy was tutaj oczywiście, wiecie co chodzi, nie?
Budujemy waszą y, samoocenę. Wspieramy młode, ten, y, młodych ludzi.
Pokolenie, dokładnie.
Mid, mid, mid.
Jaki mit? No co ty gościu mówisz?
Jak ty chyba pijany jesteś.
Piwnica, piwnica jest. Jacob na piwnicy.
To niezła piwnica, ty gościu mi chyba na chacie siedzi, że wiesz, że ja na piwnicy jestem.
Mit dwadzieścia trzy.
Dobra, Lurka składa ich tam dalej, no. Oni tutaj ofensywni są jacyś.
Ty, ty kurczę, zamknął
Zdrowie.
Brawo.
bombę w mnie?
Ale, ale dobrze są, nie? Bez kitu.
Kobietę? To co ty za rangi brałeś?
Właśnie. No, goldy.
No przepraszam.
Teoria mówi, że to są same goldy. Na początku miały być silvery, ale mówię, damy radę.
B.
No ja jestem Golden jeden.
Da, dam radę. To dobra, dam radę.
Co, coś ty, Jacob, nienormalny jakiś?
To teraz...
Damy radę?
Teraz halo, halo, wsparcie. O, dobra, zostało ci tylko sześciu.
Dobra, halo, halo, wsparcie. Tylko sześć. O Jezu, to chill, nie? Jak tylko sześciu, to...
Na luzaku.
Dobra, już tylko pięciu. No ale jak on to zrobił? Nie.
Halo, halo, wsparcie.
<clears throat> Ej, dobra, to co, Lurka, już w tym momencie im nie dajemy, nie?
Używaj ko...
Teraz im nie dajemy.
Do zera ich robimy.
Ty weź się tak nie pyszcz.
Aha. <laughs> Lurka. Lurka mama teraz będzie wychowywać na TeamSpeaku.
<laughs>
Bez kitu.
O nie.
Uczy i bawi.
No.
Ale było.
Lurę uczy i bawi.
Come to me.
Come to papa.
W H.
Jacob, za to ty napisie nie dostanie kita?
Dobra, ty wyrąbany, no wyrąbany, już wiecie, że mamy wallhacka, to się będę krył z tym, nie? Ty lurka! Dobra, go. Y, Raszu jeden.
My już dawno wiedzieliśmy.
Dobra.
No ja wiem, słyszę co mówicie na tym, tym, na tym C S-ie.
Ramp.
No nie! No weź! Cztery ci zostało. Dobra, dasz radę, Jacob to zrobić.
One more.
Ja jest obity.
Co to jest? A czekaj, bo...
Nie stójcie w miejscu.
Ale z Digla dostałem, nie wiem skąd w ogóle.
Aha.
Nie no, odpaleni ci są widzowie. Ja się nie ba... Ja zawsze chcę sobie ładny odcinek z widzami nagrać i co się dzieje? Co się dzieje? To się dzieje. Dramat po prostu. Nie, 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 nie wiem.
Hashtag ustawione.
Ja tego, ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem.
Znaczy...
Ej, dobra, ale Jacob chociaż honorówkę jakąś, nie?
Ym... No, honorówka to by się przydała.
Dobra, bierzemy się aut autosnajpa.
Bez kitu, nie? Dobra, czekajcie.
O kurczę, to niezła różnica fragów.
Yy...
dwadzieścia trzy, pięć.
<laughs> dwadzieścia trzy i pięć. Ej, w sumie my zapomnieliśmy, że smoki mogliśmy używać. To dużo daje.
A no właśnie. Hmm.
Ale tak trochę nie pomyśleliśmy. No, to true.
Hmm. To to, to ty mi strzelasz?
To. Ty, ale co tutaj te dziki raszują? Pa, widzisz?
Do ilu gramy?
Yy, nie wiem, do ośmiu, do dziewięciu chyba tak jest mecz.
Ej, no bo...
No to do ośmiu można zagrać.
Była sobie lurka.
I nie ma lurki. Ej, no bo on wiedział, że ja tam...
Ty, ale Jacob też jak jakiś rak strzelał w tym momencie, nie? Bez kit. Znaczy, jak profesjonalista, o to chodziło.
sześćdziesiąt trzy. Underpassie.
Ta, sześćdziesiąt gościu, ty nie wiesz, gdzie jest underpass, nie?
Nice!
Dobra, super, ale yy, jakiś ten.
Ładnie. Woo! Go, go, Jacob! Oj.
A.
Dobra, ty, ale ile ich tu jest?
Problemas, widzowie.
Nie, no wiedzą wszystko.
Brawo.
Ej, widzowie też macie wallhacka, czy nie?
Dobra.
Weźcie powiedzcie.
Ja nie mam.
Nie?
Ja nie mam.
Nie
Czekaj,
Ja jestem
macie?
zobaczę.
uczciwy.
Jak ja cheater, to mam.
Nie?
Ja tam dam swoje odpaliłem cheaty.
Aha, ty masz jakieś swoje, czy ty? Nie, no.
No.
Jak ja w ogóle tutaj żyć?
Tylko speedhacka nie mam, to się mu się nie mogę dogonić.
Ej, ale to tak nie może być.
<laughs> Ale gość, gościu jakiś z siebie dumny. Ja to mam swoje cheaty, nie? Dobra, lurka, ty here, ja here i robimy ich, nie?
A, bo została nam jeszcze jedna ten.
Go, go rush B, go rush B.
Tak, ogólnie wiecie, że nie można plantować, widzowie. Teraz jest taka zasada.
Dobra.
No dobra, dobra, wiem, tylko
To
Tak, dobra, ale
nie wiecie.
wyrzucam, to wyrzucam bombę.
pasuje wam. Wszyscy, wszyscy teraz y, ten, y, ręka na serduszku, że nie można plantować, okej?
Kurczę, to trudno.
Okej.
Dobrze.
Tak?
Dobra.
Lu, lur jest na T T.
Dobra.
Dobra, jak ja będę mieć bombę, to plantuję X D.
Jak ty w ogóle nie dostajesz?
Już nie ma.
Czemu ty nie dostajesz?
Odpaleni są.
No jak ja nie dostaję?
Teraz nie mogą plantować, to muszą mnie dojechać, nie? To tak działa. Tak, muszą, dobra.
Mam pięćdziesiąt H P.
Jak zaplantują, to wygraliśmy.
Buchnij ktoś tu.
Cały meczyk?
Cały meczek, no.
Buchnij.
O, fajnie.
Lul.
Dobra, to jeden mniej.
Gdzie są?
Jakie, co tu się dzieje? Dobra, to ja będę uciekał, Lurka, to jest nowa taktyka, ty, po C T możemy wygrać. Ja będę się kitrał po całej mapie i przez nimi uciekał, a oni muszą nas dojechać. No, jak zaplantują, to wygraliśmy meczek, dobra. Dzięki widzowie za challenge, to jest nowy challenge.
Oj!
No to już się nie skitram, nie?
Oj, oj!
Czuję się w tym momencie zamknięty z pięciu stron.
Osaczony.
Ty, gosteczku, ty mi nie mów, jak mam żyć.
Run,
A, jeszcze
Ty masz nie żyć.
run, Jacob, run!
pięćdziesiąt sekund.
Easy, Jacob.
O, dostał. trzydzieści siedem.
Wow!
Nie!
O.
Ja nie gram w tego Counter Strike'a zepsutego, nie? To jest nie, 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 dobra. To co, w sumie zapomniałem wam powiedzieć, że macie nagrody, jak wygracie.
No i git.
Eee, bo w tych odcinkach z widzami tak ostatnio robiłem, więc w sumie macie, więc wam wyślę, więc poczekajcie. Ale nie, dlaczego jest, dlaczego przegraliśmy dziewięć zero? Czy te odcinki są ustawione? Naprawdę, one są ustawione, to jest jakieś zepsute,
Dlatego, że...
Tylko czasami.
nie?
No tak.
Mi się wydaje, że ci widzowie są odpaleni po
Ej, a kamerka ci się nagrała?
Hmm.
Odpaliłem myszkę, komputer i...
prostu za każdym razem. I to taka jest prawda. Dobra.
Ej, bo oni się na mnie czaili cały czas, ja nie mogłam pokazać swojego skilla.
<laughs> Głęboko ukrytego.
Kto zamyka ten
Bo on się...
Ej, Lurka, mogę ci dać tego cheata, że na hita ich zabijasz, wiesz o co chodzi?
No!
Co ja klik... Ty, stop, stop, złe kliknąłem. Ej. A, bo coś się zlagowało, dobra.
To trzeba było dać. A tak to...
Trzeba było Lurce tego cheata dać z trolla, to byście kurde nie wiedzieli, co się dzieje, zapomniałem, przecież to byłoby najlepsze. Bez kitu, dobra.
To nagrajmy jeszcze raz.
To, to już wiemy, co będzie w następnym odcinku z Lurką. Yy, taki lekki, duży spoiler. Yy, dobra.
Lekki duży.
Lecimy. Lecimy z kolejnym, dobra, go next, okej.
O kurna, wywaliło mnie.
Mm, spokojnie, nie? To tam...
Ale starałam się, no.
Ja już mam wasze profile. Dobrze, Lurka.
Przepraszam, że zniszczyłem twoje marzenia.
O, widzisz, że są teraz mili? Po odcinku już są mili, na odcinku?
Ja, wie, ja wiem, że ja wiem, że ty to tak naprawdę tylko tak mówisz, a tak naprawdę to się w głębi serca cieszysz tam, że
Na... No, jest, dowaliłem tej lurce, jest!
ja, niech ma!
Dobra, niech ma, dokładnie. Dobra, poczekajcie, bo teraz to Jacob ma mindfucka.
Dobrze jej tak.
Ile tego... Cztery wysłałem, tak? Nie, czekajcie. Nie no, chyba cztery, ale ty już dost... Poczekajcie, bo ja to muszę jakoś sobie tutaj rozplanować. Tak, cztery już wysłałem, a ten Necro też już wysłałem. Znaczy jeszcze nikt jakby nie dostał, spokojnie, bo ja mam je dopiero do potwierdzenia.
Mi jeszcze nie wysłałeś.
Tak, ja dopiero mam do potwierdzenia na telefonie, don't worry.
Jacob, a podpisujesz
Be happy.
Yy, dobra.
profile?
Ale skmina.
Pod, podpiszę profile, tak, podpiszę, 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 don't worry. Yy, dobra,
Be happy.
Be happy.
O, o,
to i kolej. Ale.
Jacob, jak coś tego, trailing trzydziestego będzie działać.
o. O,
Aha, a jaki, jaki ty jesteś profil?
Lil Pump.
Lil Pump, dobra, czyli ty trzydziestego, tak?
o, ała!
Mhm.
To ja sobie to muszę gdzieś zapisać. Ty, Lurka, wiesz, że twoja kamerka się nagrywa i to zostanie wstawione.
Ej, to ja ją wyłączę.
<laughs> Nie, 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 nie.
O.
Jeszcze się nie pożegnaliśmy, halo.
Ja tutaj śpiew walenia robię, a ty mi przeszkadzasz.
Yy, walenia robię? Co to jest w ogóle? To ja już mam tytuł. Lurka robi walenia i przegrywamy z widzami.
Mam już mam.
No właśnie, no to tak zazwyczaj działa.
Dzięki, Jacob.
Dzięki za frontside'a.
Yy, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ej!
<laughs> Nie no, Lurka, mogę ci kebaba na I M postawić.
O, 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 o.
Tak? Dobra, no to na I M ci postawię kebaba, no dobra, to git.
A ja ci zaśpiewałam waleńską piosenkę.
E, nie, Lur, nie musimy, nie, nie, naprawdę, nie potrzebuję tych deali wymiennych. Dobra, jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. <clears throat> Pamiętajcie, wynik o niczym nie świadczy. Ważny jest skill wewnętrzny i to, co siedzi w głowach.
Tak, i to co mamy w sercu,
E, I
I ranga.
pamiętajcie.
to, co mamy w sercu, dokładnie. I trzymajcie się, cześć.
Dobrze.
Dzięki jeszcze raz, widzowie.
No, cześć.